Tym razem nie korzystałam z losowych kart tarota. Każdy horoskop, który usłyszycie, został przygotowany w oparciu o aktualne pozycje planet i ich wpływ na każdy znak zodiaku. To oznacza, że patrzyłam na energię kosmosu, jego układy i aspekty, by opowiedzieć Wam o nadchodzącym tygodniu w sposób prawdziwy i magiczny. Teraz w pełni możemy nazwać to horoskopem. Strzelcu, horyzonty wołają. Poczuj je w sercu, zanim ruszysz w drogę. Nowe możliwości finansowe wymagają odwagi i otwartości na nieznane. W miłości podróż nie zawsze oznacza zmianę miejsca. Czasami to wgląd w głąb relacji. Samopoczucie może być pełne poszukiwania znaczenia. To tydzień bogaty w odkrycia. Rada na ten tydzień. Wolność pochodzi z wnętrza, nie z miejsca, w którym jesteś. Życzę Ci odwagi i magicznego tygodnia.